Cześć! Z tej strony Agata i dzisiaj poruszę temat tajemniczego zagadnienia, jakim jest AIDA. No więc co to AIDA? Jest to najprościej mówiąc model podejmowania decyzji zakupowej. Skrót AIDA pochodzi od angielskich nazw czterech etapów, przez jakie przechodzi klient. Awareness, Interest, Desire oraz Action. Zajmijmy się omówieniem poszczególnych etapów. Na górze całego lejka znajduje się awareness, czyli świadomość. Logiczne jest, że żeby klient coś od nas kupił, najpierw musi nas poznać. Świadomość można budować między innymi poprzez webinary, artykuły, reklamy czy podcasty. Chodzi o to, żeby zasiać na tym etapie ziarenko, z którego później wyrośnie zakup. Drugi etap, czyli interest, ma na celu zainteresowanie użytkownika po tym, jak zetknął się już z naszą marką. Zainteresowanie można budować między innymi przez content, czyli treści internetowe na stronie i w mediach społecznościowych, ale także poprzez newslettery i kampanie e-mailowe. Kolejny i przedostatni etap to Desire. Mamy już tutaj klienta, który wie o nas, jest zainteresowany produktem, więc teraz musimy wzbudzić u niego chęć posiadania naszego produktu. Ważne jest, żeby na tym etapie pokazać klientowi, jakie korzyści może odnieść z tego, że kupi nasz produkt i jak to zmieni jego życie. I zeszliśmy do ostatniego etapu lejka. Znajduje się tutaj action, czyli akcja. Na tym etapie chcemy, żeby klient dokonał już zakupu. Jeśli jeszcze nie jest przekonany, możemy pokazać mu case studies lub testimoniale. I właśnie tak prezentuje się model podejmowania decyzji zakupowej AIDA. Mam nadzieję, że pomogłam. Zapraszam Was serdecznie na naszą stronę internetową, którą znajdziecie w opisie pod tym filmem. Wpadajcie również na nasze media społecznościowe, które również znajdziecie w opisie pod tym filmem. No i subskrybujcie nasz kanał, czekając na nowe filmiki. Pa!